Hejka, hejka, witam Was serdecznie na moim kanale Domowe Rozrachunki. Dzisiaj podsumujemy sobie trzeci już tydzień grudnia i oczywiście losujemy w konkursie w rozdaniu nasz planer. Zacznę sobie tak od podsumowania <clears throat> trzeciego tygodnia. Powiem Wam, ja nie wiem, czy u Was też jest takie szaleństwo, ale u mnie jest po prostu no mega, mega szaleństwo i sama nie wiem po prostu, jak mi ten czas leci tak szybko, że to jest niesamowite. Skończyłam sprzątać chatę, a w mojej głowie jest po prostu tyle różnych pomysłów na zmiany w tym domu, że ja nie wiem, czy ja się wyrobię i ja chyba bym po prostu potrzebowała tak wygrać w totka. No, to tak tytułem <laughs> wstępu. Dobra, robimy sobie podsumowanie. Zakupy bieżące mamy tak. 26, 56, 22 i 546, 27, 628, 49, 628, 49. <clears throat> Dobra, to by było z bieżących zakupów. Moda nic. Dom, tak, kupiłam firany do salonu, bo tak jak Wam mówię, u mnie jest po prostu niekończące się zmiany i mam tyle pomysłów w głowie, że to jest po prostu niesamowite. Od zmian kafelek na dole w kuchni i... A, nawet nie będę gadać, bo to szkoda gadać. <laughs> Po prostu dobrze, że nie wiecie, co się dzieje w mojej głowie. Dobra, moda nic. Na paliwo wydaje mi się, że nie, tankowałam 9 grudnia, czyli na paliwo też nic. Na angielskim byłam 90 i wiem już, moja pani nauczycielka powiedziała, że ani w Wigilię, ani w Sylwestra nie będzie zajęć, bo wyjeżdża. Mało tego, tak, dopiero się z nią spotykam w styczniu, po 7 stycznia. Tu nic, woda nic, prąd nic, podatek tutaj nie było nic, <clears throat> z rzeczy szkolnych nic, na przyjemności nic i na inne nic. No to proszę, jak skromnie mi tu wyszło. Plus 300, plus Nie 900, 90. 1018,49. 1018,49. Bardzo ładnie mi poszło, bardzo ładnie. Jestem z siebie dumna. <laughs> Ale dużo rzeczy pokupiłam. W zasadzie wszystkie prezenty mam już kupione. Wszystkie produkty na święta mam już kupione. Więc teraz to już będzie tylko przyjemnie. Zresztą jutro mój mąż ma urodziny, więc może jeszcze co nieco zobaczę, ale nie mogę za dużo zdradzać, bo wiecie, on tutaj ogląda, no to <clears throat> za dużo nie może wiedzieć. A dzisiaj sobie tak postanowiliśmy, bo co roku ja sobie robię moją taką mapę marzeń, jakby ona jest niezależna od tych planów na 2025 rok, które robię, ale jest to taka moja mapa marzeń, którą bym chciała zrealizować, co do siebie przyciągnąć. Ja bardzo wierzę w takie rzeczy i tak jest i powiem Wam, że wszystko, wszystko, co w tamtym roku napisałam, się spełniło. Rzeczy, których nie doprecyzowałam tak konkretnie, też się sprawdziły. I po prostu no naprawdę super, więc dzisiaj sobie z moim mężem będziemy tworzyć naszą mapę marzeń. Dzisiaj jest 22 i dzisiaj mamy 14 zł, bo raz tak, raz tak, jak miałam jedenastkę, to teraz czternastka. Dobra. I 22, 12 plus 14, czyli 275 zł. Dobrze. 14 zł sobie, a chyba mam tam piątkę, to tą złotóweczkę sobie wyciągnę. Powiem Wam tak, dobrze, że mam te wyzwania, bo po prostu na te moje plany to i tak będę potrzebowała dużo więcej, ale <laughs> przynajmniej jakiś start będzie. Dobrze, Boże, zostały po prostu dwa dni i święta. Nie mogę się doczekać. Ja jeszcze co prawda jutro i w Wigilię idę normalnie do pracy. Mój mąż też, ale no ale co, trudno. Później mamy trochę wolnego. Znaczy ja później znowu w piątek idę do pracy, ale te 2 dni chociaż i później znowu weekend, no to będzie super. Dobra dziewczyny, zaczynamy nasze rozdanie. Mam tutaj po prostu wszystkie osoby, które się zgłosiły. Ja Wam powiem, że tak, ja się w ogóle tego nie spodziewałam. Na chwilę obecną, na dzień dzisiejszy jest Was 216.
216 osób. To jest po prostu jakiś hardcore, tym bardziej, że tydzień temu w niedzielę, dokładnie 7 dni temu, jak mówiłam Wam, że robię jednak to rozdanie, były 194 osoby, więc po prostu 22 osoby doszły po prostu w ciągu tygodnia i jestem naprawdę tak bardzo wdzięczna. I tak bardzo Wam wszystkim dziękuję, że tutaj zaglądacie, że jesteście ze mną, sprawiacie mi <laughs> ogrom przyjemności i po prostu, no wow, wow. Tak się zastanawiam, czy co 100, no, subskrybentów nie będę robić rozdań, ale powolutku chyba tak zrobię, bo po prostu daje mi to bardzo dużo przyjemności i cieszę się, że tak jest, więc bardzo jestem Wam wszystkim wdzięczna za to, że tutaj jesteście, że śledzicie, a już teraz nie gadam, tylko przechodzę do losowania. Tak jak mówiłam, wszystkie osoby, które zostawiły serduszko w komentarzu, są brane pod uwagę. Losujemy, losujemy, losujemy. Dobra. Mam. Mam. Budżet od serca. Bardzo serdecznie gratuluję, Ewcia. <laughs> Planer leci do Ciebie, więc bardzo bym Cię prosiła na maila domowe_rozrachunki@wp.pl, tam w informacjach inne jest podany ten mail. Bardzo Cię proszę o dane do wysyłki, o paczkomat, do którego mam przesłać. Bardzo bym chciała jutro to zrobić, także żeby ta paczuszka szybciutko poleciała. Także bardzo, bardzo gratuluję i cieszę się, że planer leci do Ciebie. Znaczy pewnie bym się cieszyła, że leci do każdego, ale bardzo się <laughs> cieszę, że leci do Ciebie. Także tak. Wszystkim osobom, które wzięły udział w tym rozdaniu, bardzo dziękuję. Myślę, że to na pewno nie będzie ostatnie rozdanie na tym kanale. Na 300 na pewno coś wymyślę. Jak nie z rzeczy do planowania, to jakichś takich rzeczy, które bardzo lubię. No jeszcze zobaczymy. A tymczasem co? Życzę Wam wszystkim owocnych przygotowań do nadchodzących świąt. Ten szał jest na pewno u każdego już taki wyczuwalny, więc powodzenia. Mam nadzieję, że wszystkie rzeczy, które sobie zaplanowaliście, zostaną zrealizowane.
I co? Na pewno się nie będziemy życzyć, więc wszystkim życzę, na pewno się nie będziemy widzieć, więc wszystkim życzę spokojnych, rodzinnych i z tego, co widzę, to bardzo ważne, żeby to były zdrowe święta. Odpoczywajcie, przewietrzcie głowy, twórzcie swoje plany na nadchodzący rok i wracajcie dalej, umilajcie nam, mi czas swoimi vlogami i swoimi filmikami. Ja czekam z niecierpliwością zawsze na każdy. Także jeszcze raz wesołych świąt, cudownego czasu z rodziną. Pa!